Hej, cześć, ja jestem Kamil, witam Was na moim kanale. A dzisiaj to mnie kolano fest boli.
Oj, jak boli, oj, jak boli.
Dzisiaj będziemy robić sobie pulpeciki z mięsa mielonego z makaronem i serem i będziemy to sobie zapiekać w piekarniku, także zaczynajmy. Ok, na samym początku bierzemy sobie nasz makaron, no i wstawiamy na palnik, niech się nam gotuje makaronu tak gdzieś tak, no tak z tyle, no z tyle gdzieś opakowania trzeba dać. Dobra, makaron niech się nam gotuje, bierzemy nasze mięso, a w ogóle z tym mięsem, jak to Polak za granicą, poszedł do Tesco i chce kupić mięso mielone, bo w polskim sklepie jeszcze nie było dostawy. Wszedłem do tego sklepu, patrzę po tym mięsie i no nie ma zawsze tego, co biorę, po które mnie dziewczyna zawsze wysyła. No to czytam po tych pudełkach, jest jedno takie, jedno takie, nie? I tutaj pisze British, Turkey jakiś Think Mince. No jak to prawdziwy Polak, no nie bardzo wiem, o co chodzi, nie? No ale patrzę po jednym pudełku, po drugim pudełku, widzę indyka. Kurwa, to pewnie z indyka jest, no to biorę. No i kupiłem, a zobaczymy, jak to będzie smakowało. Mam nadzieję, że to jest z indyka. Do tego wszystkiego dodajemy sobie łyżeczkę bułki tartej, potem przyprawa do mięsa mielonego. I przyprawy do mięsa mielonego dajemy sobie pół łyżeczki, pół łyżki. A i coś soli i pieprzu, tylko piszę tak. Szczypta soli, szczypta pieprzu, czyli my sypiemy jak zwykle na oko. Dobra, tyle. Po mojemu. Dwa ząbki czosnku. Czosnku. Jak dacie, to będzie. Żeby nie nasyfić za fet, żeby nie było dużo sprzątania. Jak zwykle. W sumie to wam powiem, że to gotowanie to w miarę spoko, nie? Ale jedyne, co mnie przed nim powstrzymuje, to jest sprzątanie. Dlatego zawsze jest od groma. Chyba że miałbym kogoś takiego, że wiecie, ja se gotuję, a ktoś za mnie sprząta. Takiego skrzata domowego, jak z Harry'ego Pottera. Mieszamy to sobie. Ja sobie pomieszam najpierw to łyżką, bo nie chcę się w tym mazać na samym początku. Dobra, i teraz z tego formujemy sobie takie małe pulpeciki, ale one naprawdę muszą być małe, gdzieś takiej wielkości. No i ile nam z tego wyjdzie, nie? Formujemy sobie te pulpeciki wszystkie. Mam jeszcze dla was taki challenge. Jak mi się ręce uwaliły, no kurde, masakra to jakaś. No dobra, z tych rąk jakbym chyba w sumie, jakbym to wszystko pozbierał do siebie, coś czuję, że jeszcze pulpeta bym ukręcił, nie? No dobra, nieważne, to już najwyżej psu dam. No, nic nie może się zmarnować. Pieniądze, grube pieniądze za to są płacone. No dobra, myję ręce i zaraz smażymy sobie nasze pulpeciki i robimy sos do tego. Jedziemy dalej po prostu. Dobra, smażymy sobie nasze pulpeciki. Wrzucamy na patelnię, ja już sobie podgrzałem. O kurwa.
Okej, nasze pulpeciki smażymy sobie tak, żeby się tylko przypiekły delikatnie, żeby nam się nie sklejały już, nie? W ogóle patrzę na to mięso mielone, znalazłem bardzo fajny przepis na hamburgery z dużą ilością sera, z mięsem, no gdzieś kurwa z takie, nie? Także jeśli macie ochotę na to, żebym zrobił to w następnym odcinku, zostawcie łapkę w górę, skomentujcie to i dajcie znać, czy wam się to podobało i czy czekacie na to. Dobra, lekko posmażyliśmy nasze pulpeciki, tak jak widać tutaj one nie są do końca wysmażone w środku. I tak to sobie zostawiamy. Wyłączamy z ognia i odkładamy na talerzyk. Jak się nam coś O kurwa, gdzie jedziesz?
Jedyna, nie, no idziesz do domu, naprawdę, nie, no to siwy dym.
Idę. Nie, ja idę, Małgosiu, naprawdę idę.
Jak się jakieś te nam porozlatywały, jakieś mniejsze kuleczki, to się nic nie dzieje. I tak dodajemy to do zapiekanki, potem a w dupie to i tak się wszystko rozleci. Korzystając z tej samej patelni, wlewamy sobie 250 ml śmietanki. To będzie połowa tego, co tutaj mam. No dobra, to będzie 250. W tym momencie dopiero sobie włączam ogień. Trzeba było mi czosnku dodać. Au, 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 au. I przeciskamy go sobie przez tą praskę. Ok, to mamy dodane. Dodajemy troszkę bazylii, też na oko, bo piszą, że szczyptę. Troszkę pieprzu, no i soli. Mieszamy sobie ogień, bo to na mniejszym powinno być. I mieszamy, żeby nam się taki fajny sosik tu zrobił. No tak, w tym momencie powinniśmy dodać sobie makaron, no ale u mnie się jeszcze nawet nie zagotował, więc muszę trochę poczekać. Także ja to sobie wyłączam, czekam na makaron i jak będę dawał makaron, to powiem co dalej. Dobra, wracam do Was po krótkiej przerwie. Makaron mi się już ugotował, wszystko mi się już zrobiło. Teraz muszę po prostu dodać trochę makaronu, muszę dodać makaron, który już się ugotował. Makaron nie ma być całkowicie ugotowany, a makaron ma być taki al dente. Taki jak ja jestem czasami w sobotę. Czy wielu wasi znajomi. Tacy wiecie, sobota wieczór i tacy al dente jesteście, tacy w sam raz. Nie tacy już całkiem zrobieni, ale tacy jeszcze by tam coś można w tym poprawić. Do tego wszystkiego, do tego całego naszego sosiwa dodajemy sobie seru. Sera, seru, sera, seru, seru, nie wiem jak to odmienić. Kurde, wiecie co? Ja bym dodał tutaj troszeczkę jeszcze tej śmietanki naszej, bo mi to nie wygląda tak za fest.
Tak za słabo na to, żeby mi się pulpety tu porobiły. Makaron coś wypije, to wszystko. Dodam troszkę śmietanki jeszcze. Skoro dodałem śmietanki, to dodam trochę pieprzu. Ok, pomieszane, fajnie wymieszane. Teraz sobie dusimy to troszeczkę tak 2-3 minutki pod przykryciem, nie? Więc ja szukam pokrywki. Ok, poddusiło nam się to chwilę. Wyłączamy to z ognia i widzimy się w innym ujęciu. Mamy sobie nasze naczynie żaroodporne. Ja sobie lekko wyleję tłuszczykiem. Jedno na razie. I tak o sobie, tak sobie rozsmarowuję po prostu ręką. Nasz makaronik przerzucam sobie tutaj i wrzucam parę pulpecików. Kurde, myślałem, że mi się to nie zmieści na jednym tym. Na jednym przygotowałem sobie drugą. Tych pulpetów trochę naczaskałem za dużo. Dobra, będą na inny obiad, nie? Dorzucamy sobie naszego makaroniku. Ok, no nic. Mamy taką oto naszą zapiekaneczkę. Wkładamy to do piekarnika na jakieś 20 minut. Po jakichś może 10, 12, 15 minutach posypujemy sobie jeszcze serem wszystko z wierzchu, żeby ten serek się też przypiekł, tego, żeby się to fajnie porobiło. Wracam do Was po chwili. Dostałem mały opierdziel, co zrobić z tymi pulpetami, które mi zostały. No nie, niestety nie będą na kolejny obiad, także muszę sobie poukładać na górze. Będzie mięso z makaronem. Takie dla jakichś większych dzików. I wsadzamy z powrotem do piekarnika. Doba minęła już jakaś chwila minut. Sypiemy sobie wszystko na serem z góry. Dobra, troszkę mało. Bierzemy kolejną paczkę. Paczkę. Można sobie kupić ser mozzarella, bo całkiem jest spoko do tego. Albo goudę, tak jak ja tutaj użyłem. Ser to ja lubię, także dajemy sobie go dość dużo. No zależy to kto lubi, nie? Pieczarki też lubię, ale w tym no akurat nie dałem. A, kurde, mogłem. Pasowałyby. Dobra, wstawiamy jeszcze na jakieś 5 minut. Dobra, nasza zapiekaneczka jest już gotowa. Całkiem wygląda jak zapiekaneczka. Wykładam sobie to na talerz, a wy nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, komentarza, no i polajkować ten filmik. Także widzimy się na kolejnym Fame MMA <laughs> z moim przeciwnikiem. No dobra, widzimy się po chwili. Wygląda to w sam raz. Próbowałem sobie to przed momentem. No i powiem wam, że no niebo w dupie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Elo, cześć, na razie.